Moje najbliższe plany, no to wiesz, otwieramy za chwilę, ale ja nie wiem, co będzie. <laughs> Czy my, to, czy my rzeczywiście tego dokonamy, bo otwieramy nowy butik na dziesięciolecie La Manii, który ma być pierwszy raz takim butikiem i La Mania Home, i La Mania Fashion, czyli na naszej młodziutkiej firmy, która jest dopiero od listopada zeszłego roku, czyli ma niewiele ponad pół roku, i tej, która ma dziesięć lat. No i to jest ogromne przedsięwzięcie, na które długo czekaliśmy, aczkolwiek obecna sytuacja może nam to uniemożliwić na jakiś czas, nie wiem. No więc to są takie plany, które są, wiesz co, takie bardzo niestabilne, bo e, pojechać, wyjechać za granicę chyba nie, no bo coraz więcej słyszymy wiadomości, że jednak nie. Czy się uda otworzyć ten winik, butik? Nie wiem. Czy będzie kolejny lockdown? Nie wiadomo. Więc teraz, wiesz co, bardzo dobrze jest planować elastycznie i nie, wiesz, nie budować sobie w głowie strachu, to jest podstawa, e, który nam normalnie w świecie nic nie da, tylko ograniczy. Wszystkie fashion weeki na świecie zostały odwołane. Wszystkie pokazy mody, oprócz tych, które odbywały się w bardzo specyficznych warunkach, tak jak na przykład jeden z najpiękniejszych pokazów, które w ogóle są, odbył się ostatnio, to jest Jacquemus, francuskiego młodego projektanta, który, wiesz, odbywa się albo w polu lawendy, albo w polu jaśminu. No więc teraz też odbył się w polu i słuchaj, wyglądało to obłędnie, ponieważ co jakiś czas było wystrzyżone takie specjalne miejsce na krzesło, więc ludzie siedzieli w ogromnej od siebie odległości i jeszcze w dodatku cali otoczeni przyrodą. No ale no umówmy się, no ile mamy tak możliwości zrobienia <laughs> czegoś takiego odlotowego. Więc to jest świat, który się zmienia w gigantycznym tempie, który po prostu, wiesz co, to tak jakby został wrzucony do miksera, zmiksował się, wyleciał z tego miksera i nie wie, na czym stoi, bo to trochę tak wygląda, bo nie, nie oszukujmy się, biznes mody jest najpotężniejszy, jednym z najpotężniejszych biznesów, większym niż przemysł muzyczny i filmowy razem wzięte. W związku z tym, no teraz niewątpliwie, wiesz, każda myśl o tym, że e, powinniśmy używać organicznych materiałów, że powinniśmy dawać ubraniom drugie życie, że nie powinniśmy kupować aż tyle, no niewątpliwie ma wielki sens.